Teoretycznie jest to przedostatnie ćwiczenie na żywo w tym programie, bo w przyszłym odcinku będzie ćwiczenie ze słuchawkami. Bardzo proszę o zabranie słuchawkonów na spotkanie kolejne. I chciałem Was zabrać do ćwiczenia, które nazwałem Work-Life Balance i wymyśliłem je na potrzeby pewnej kancelarii z miejscowości Poznań. Otwórzcie proszę sobie arkusze ćwiczeń. Jak zwykle proszę nie scrollować, ile tam tych stron jest i ile to będzie do zaopiniowania i ile to będzie ryczałtem, a ile godzinówką. Work-life balance. Ćwiczenie. Wypisz w arkuszu po kolei sytuację, jedna rubryka, jedna kategoria. Jakie to są sytuacje w tej pracy? Jakie ty widzisz sytuacje w tej swojej pracy? Z jakimi sytuacjami się spotykasz? <clears throat> Nic nie będę podpowiadać ani sugerować, bo kluczem jest to, na co ty zwrócisz uwagę, a nie to, co ja ci zasugeruję. Jakie sytuacje mnie tam dotykają w tej pracy, spotykają, z czym się mierzę i tak dalej. Następnie, jakie towarzyszą mi myśli w tejże pracy? Jakie ja tam mam myśli? O czym ja tam myślę? Szczerość jest wskazana ze sobą. W każdej pracy ze sobą wskazana jest szczerość ze sobą, jest warunkiem sukcesu. Jakie myśli? Jakie sytuacje? Jakie myśli? Kategoria trzecia. Jakie uczucia i emocje? Na slajdzie tylko uczucia, ale w arkuszu uczucia i emocje. Jakie uczucia i emocje ci towarzyszą? Czyli są zdarzenia, czyli fakty, są myśli, są uczucia i emocje teraz. Uczucia i emocje to uczuciowy świat wewnętrzny. A w kolejnej rubryce, w kolejnym pytaniu, jakie doznania? Objaśniam różnicę pomiędzy uczuciami i emocjami, a doznaniami. Nie wszyscy to odróżniają. Uczucie to jest na przykład, albo emocja to jest smutek, radość, uczucie splinu baudelairowskiego. O, to bym tak mógł powiedzieć, że przeżywam taki baudelairowski splin. Ni to emocja, ni to uczucie, HGW co to jest, ale u Baudelaira czytałem, że splin. I wydaje mi się, że mam to samo na przykład. A doznania to na przykład to jest ścisk w klatce piersiowej albo luz w bioderku. O, taki luzik w bioderku czuję, o, tak mną buje, jak siedzę przy tym biureczku i tą apelację piszę, to mnie tak kołysze fajnie, nie? Albo jak dzwoni klient W, szczególnie jak dzwoni od klienta W pan dyrektor regionu X, to mam takie doznanie w klatce piersiowej, tak mnie miażdży. Miażdży mnie tak w klatce piersiowej, nie? To sobie zapiszcie, co wam się tam dzieje w tym ciele waszym.
Wskakuj do wideo.